Konnichiwa, witam serdecznie kolejny raz na kanale i tym razem zapraszam Was na filmik porównawczy i wyjaśniający e, trochę na temat kart Naruto, ale od Panini. Na naszej grupie, z tego co pamiętam, e, czy w jakiejś prywatnej wiadomości ktoś zadał mi pytanie, w sumie słyszałem już je nie pierwszy raz, które e, karty warto zbierać i czym się różnią lub w czym są lepsze karty Panini od y, kart KAYOU albo KAYOU od Panini. Dzisiaj chciałem Wam e, rozwiać wszystkie wątpliwości na ten temat e, i pokazać, jak wyglądają karty e, Panini, bo od Panini Naruto, bo Naruto od KAYOU już zapewne znacie z moich wcześniejszych filmików i porównamy sobie, czy warto, czy nie warto, jak one wyglądają, e, bo może Wam się podobają. Moją opinię znacie, dla mnie najlepsze karty w tym momencie na rynku, jeżeli chodzi o Naruto, to są karty od KAYOU, ale zobaczmy, jak wyglądają karty Panini. Przede wszystkim trzeba powiedzieć sobie o tym, że karty Panini, te starsze wersje, nie są już produkowane. One były produkowane od dwa tysiące szóstego roku i zaginęły w akcji, tak samo jak karty od Bandai, czyli Naruto C C G. Także tego boosterka, tego booster packu już oficjalnie w sklepie nie kupicie. Możecie kupić go jeszcze oczywiście na internecie i tak dalej, ale już mają horrendalne ceny. Ten mały pack do tego filmiku kosztował mi dwadzieścia funtów, więc no jest sporo. Ale no z racji tego, że już nie jest produkowany, to jego wartość oczywiście też wzrosła. To jest dokładnie rozszerzenie Way of the Ninja od Panini. Tak prezentuje się front, tak samo wyglądało pudełko. Firma Panini, z tego co kojarzę, to jest firma chyba włoska albo francuska. Jest to firma, która produkuje różne karty i różne naklejki, z tego jest znana. Także no, można, można, mo-, jest duży wybór tego wszystkiego. Można sobie zobaczyć, jak to wygląda i no, można porównać. I z tego co wiem, to wyszło, wyszło coś nowego, jakieś nowe karty Naruto od Panini, które nazywają się Naruto Shippuden Hokage Training Card Collection. I one chyba wyszły w dwa tysiące trzecim, dwa tysiące dwudziestym trzecim, przepraszam, roku, więc też można, można zobaczyć, jak one wyglądają. No zobaczymy, jak będziecie chcieli, to też zrobię taki unboxing, opening, żeby wam pokazać, jak wyglądają. No a teraz już przechodzimy, przechodzimy do rzeczy. Zobaczmy, jak wyglądają karty Panini w środku. Sam jestem ciekaw, ja te karty oczywiście znam, widziałem je. Sam ich nie posiadałem, no bo jakoś tak, zresztą zaraz zobaczycie. To są te starsze karty oczywiście, prawda? Proszę bardzo. Tak wyglądają graficznie. Są ładne, poprawne, że tak powiem. Nie świecą się jak psu jajca, jak karty Naruto od KAYOU. O, posklejały się chyba, no tak tyle lat mają, to nie ma się co dziwić, tak? Tak wyglądają z tyłu. Way of the Ninja, wszystko, wszystko jest napisane. Tak. Słuchajcie, tutaj Odetnę wszystko, ok. No co? Są bardzo podobne do siebie, tak prawdę powiedziawszy. Nie mają chyba żadnego stopnia e, kolekcjonerskiego, typu tak jak, tak jak mają karty, karty Naruto od KAYOU, więc to są chyba wszystkie, wszystkie robione na jedno kopyto. A nie, jest coś tam, są jakieś ładniejsze. Mocno się, ojejku, mocno się posklejały. Ale one są, grafiki są ładne, poprawne. Nie ma tu takiego wielkiego wow, nie ma tu żadnego, żadnego holo. Tak to wygląda, event cards, tylko że tymi kartami, tak samo jak kartami od, od Bandai, da się grać. Także to też jest, to też jest plus. Po drugie, te karty są po angielsku, także to też jest duży plus, prawda? To jest jakiś event. No ładne są, ładne są, ale no, jak sami widzicie, no nie są, no nie są, nie są aż tak ładne jak te y, od, od KAYOU. O, tu jest jakaś, jakaś taka foliowana karta. Event cards. Jest ich więcej w paku, prawda? Bo jest ich osiem. Tu Rock Lee taka foliowana. Nie robi super wrażenia, to jest Kakashi, ale, ale wygląda ładnie, wygląda nawet, nawet. No dlatego prawdopodobnie nie przetrwały na rynku, bo po prostu były takie... No tak mało się dzieje na tych kartach, powiedziałbym szczerze. W porównaniu z kartami KAYOU, no to sami wiecie, że, że mało się dzieje. O, no tu coś się dzieje. Nie są, nie są brzydkie, są poprawnie wykonane. Zobaczmy ich jakość, jak wyglądają. Nie mają żadnych, żadnych tutaj wad fabrycznych, które, które na przykład mocno zdarzają się przy kartach, przy kartach od Little Dino. Tam już wam pokazywałem, że tam wady fabryczne to o Boże. Nie są zniszczone. Tych kart się do gradingu nie wysyła. Nie wiem dlaczego, prawdopodobnie dlatego, że no, mało kolekcjonerskie. Dla porównania otworzymy sobie paczuszkę T trzy, Tier trzy, chyba W cztery z tego co pamiętam, żeby sobie porównać, jak wyglądają karty od KAYOU. Dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, jak wyglądają karty od KAYOU. Karta T R, prawda? Taka fajna. Zróżnicowanie kart od KAYOU w jednym boksie. Zobaczcie, to jest jedna z najniższych klas kart KAYOU, S R, prawda? Niższa jest tylko, tylko R. No to popatrzcie, jak wygląda karta, karta od, od Panini. O, tu jest jeszcze taka, taka troszkę jakby niby holo, coś takiego, zobaczcie. No moim zdaniem w ogóle bez porównania. No nie są brzydkie te, te od Panini, ale no, no nie no, kolekcjonerskimi takimi super bym ich nie nazwał. Co tu jest? Oreczka, no to jest ta najniższa klasa. Czyli R, czyli rare.
Zobaczcie. Zwykłe takie karty, a, a jak pięknie wyglądają. Oczywiście wiadomo, że są klasy tych kart. O, jak dużo Erek się trafiło akurat. Także jak sami widzicie, karty od Panini są ładne. Wykorzystują grafiki, są to karty oczywiście na licencji. Także Panini ma, ma prawo wykorzystywać grafikę i wygląda to spoko, ładnie, poprawnie. Nie są, nie są, nie są jakieś podniszczone przy produkcji. Także jeżeli kogoś to interesuje i uważa, że, że to są fajne karty, no to jak najbardziej zachęcam do, do, do zbierania, do kolekcjonowania. Tylko pamiętajcie o tym, że teraz ceny tych kart są wysokie. <coughs> Dlatego, przepraszam, że po prostu nie są już w produkcji. Te, mówię tutaj o, tych, o tym, o tym rozszerzeniu The Way of Ninja. No nie wiem. Na pewno trafię do mojej kolekcji, bo wiadomo, ja jestem karciarzem, lubię. W ogóle też uniwersum Naruto i tak dalej. Ale na dłuższą metę, o, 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 tu już wyczaiłem. Zobaczcie. Zdarza się. Zniszczona karta. Zdarza się, chociaż nie powinno się zdarzać. Hmm. Tylko że no, pamiętajcie o tym, że Panini y, jest nastawione na ilość. Tam jakościowo to nie jest jakoś super fajnie. Tam liczy się ilość. Panini już nieraz pokazało, że naklejki czy karty są po prostu jakości średniej, bym powiedział. Są też karty Dragon Balla od, od Panini, też, też mam. Też wyglądają no, średnio. Także no, do waszej oceny pozostawiam. Arigato gozaimasu, że jesteście, że oglądacie, że wspieracie. Dziękuję. Widzimy się w następnym filmiku. Trzymajcie się, cześć.